Hej, witajcie, witajcie po przerwie, witajcie w pięknych i stylowych pomieszczeniach restauracji Trzy Korony, dzięki właścicielowi, który udostępnił nam to, te pomieszczenia, gdzie możemy nagrywać dzisiejszy odcinek. A z czym dzisiaj do Was przychodzimy? Chcę z radością Was zaprosić na drugą edycję Mistrzostw Polski w Technice Nordic Walking dwa tysiące dwadzieścia pięć, dziewiętnastego lipca w Bolszewie. dziewiętnastego lipca spotkamy się na przepięknej trasie leśnej w Bolszewie. Przygotowaliśmy dla Was szeroką trasę. Jest to trasa leśna, pięciokilometrowa, podzielona na połowę, czyli jedno okrążenie ma dwa i pół kilometra. Dlaczego? Dlaczego yy, tak, a, a nie tak jak w tym roku, czyli jedna, jedna pięciokilometrowa pętla? Dlatego, że sędziowie mieli taką wizję, żeby dwa razy ocenić tego samego zawodnika, czyli dwa razy przejdziecie po dwa i pół kilometra, czyli pokażecie się dwa razy, gdzie sędzia oceni was dwa razy. I to będzie nowe w tym wydaniu naszej edycji. Będzie to na pewno bardziej, bardziej dokładna ocena zawodnika przez danego sędziego. Dodatkowo zwiększamy też ilość sędziów na trasie. W tym roku było dziesięciu, a w dwa tysiące dwudziestym piątym roku będzie dwunastu. Dlaczego? Dlatego, że dwóch sędziów będzie oceniało całościowy obraz zawodnika, który się przed nimi pokaże. Nie musicie się spieszyć, bo wiecie przecież, że nie jest liczony czas, liczy się technika. Oczywiście rywalizacja tak, ale w pełnym skupieniu na technice. Dzięki takiej ilości sędziów, yy, sędziowie wskażą Ci Twoje mocne strony i wskażą obszary do poprawy. Dostaniesz yy, zwrot w postaci ilości punktów za regulamin, gdzie każda, każdy, każdy szczegół marszu Nordic Walking i techniki jest, jest określony. Więc po prostu dostaniesz feedback, który będzie pomocny w Twojej dalszej karierze i rozwoju techniki. A czym jest innowacyjny system oceniania, który wdrażamy w tym roku? Gdy uczymy się marszu Nordic Walking mamy dziesięć kroków nauczania. Na podstawie tych dziesięciu kroków nauczania opracowaliśmy nasz system, nasz regulamin i naszą skalę ocen danego elementu z tych dziesięciu kroków nauczania techniki Nordic Walking. I na tym polega nasza ocena szczegółowa i bardzo dokładna. Chcę Wam też powiedzieć, że żeby jeszcze, jeszcze sprawniej, sprawniejszym okiem, żeby jeszcze dokładniejszą ocenę wprowadzić, to na przełomie wiosny będziemy mieli szkolenie, szkolenie sędziowskie. Przez półtorej dnia będziemy uczyć się, żeby spójnie oceniać każdy element, żeby nie było rozbieżności, że, że sędzia numer jeden inaczej ocenia, a sędzia numer trzy też inaczej ocenia. Dlatego to jest wszystko robimy dla Was, żeby podnieść swoją wartość sędziowania, swoje oko oceniania. Przyświeca nam to, że, żebyście byli sprawiedliwie w swoim odczuciu oceniani przez naszych sędziów. Te zawody są dla wszystkich, dla początkujących i dla zaawansowanych. Przyjedźcie i sprawdźcie się na trasie. Można przyjechać nie patrząc na to, w jakim stopniu zaawansowania jesteście. Ile razy byłaś na kijach, Klaudia?
Dzisiaj jestem trzeci raz na zajęciach.
Yy, Lila.
Szósty raz w swoim życiu.
Proszę.
Czwarty raz.
Ania? No, już dużo.
Ania jest bardziej zaawansowana.
Od teraz będziemy Was na bieżąco informować o wydarzeniach dotyczących Mistrzostw Polski w technice Nordic Walking dwadzieścia pięć. Dobra informacja. Ministerstwo Sportu i Turystyki objęło to wydarzenie honorowym patronatem, więc ranga tego wydarzenia wzrasta, idzie do góry. Także trzymajcie kciuki i będziemy technicznie chodzić coraz lepiej. Chciałbym Was teraz zaprosić do polubienia fanpage'a na Facebooku Mistrzostwa Polski w technice Nordic Walking. Link w opisie poniżej. Zachęcamy również partnerów, którzy chcieliby albo chcą wystawić swoje stoisko na Mistrzostwach Polski w technice Nordic Walking i przedstawić nam swoje produkty. Do dzisiaj dołączyli do nas Brapol, Habu i Kryształowy Dworek. Dziękujemy Wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka i chodźmy po zdrowie.